Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego oprócz Niego. Miłować Go całym sercem, całym umysłem, całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa, Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas. Moi drodzy, to dzisiejsze czytanie jest oparte na zasadniczej modlitwie Izraela. Szma Israel, Jahwe Elohenu, Jahwe Echad. Słuchaj Izraelu, Pan jest jeden, Pan naszym Panem. To Szma Israel jest tak ważne jak dla nas Ojcze Nasz. I w tej modlitwie zawarte są dwa elementy. Pierwszy to jest ta modlitwa na miłość wobec Pana Boga, miłować Go całym swoim sercem, całym swoim umysłem i całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. W czwartym rozdziale Ewangelii Świętego Jana, w dialogu z Kananejką, Pan Jezus mówi do tej kobiety takie słowa. Jest to koniec 23 rozdziału i początek 24. Takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem. Potrzeba więc, aby czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie.
I czciciele Jego, oddając Mu cześć w duchu i w prawdzie, przynoszą następujące owoce, o których mówi święty Paweł w liście do Galatów. Mówi tak. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Jeśli miłość do Pana Boga, pierwsze przykazanie, jest prawdziwe, to ono niesie swój owoc w owych owocach ducha zawartych w Galatach, a chodzi mi tu głównie o taką kwestię jak uprzejmość, dobroć, opanowanie, cierpliwość. Moi mili, 2 czy 3 tygodnie temu przyszła to do mnie pani do zakrystii i mówi: proszę księdza, niech ksiądz kiedyś zwróci uwagę na to, jak zachowują się ludzie w kościele. Stoi kobieta z dzieckiem na ręku, siedzą młodzi ludzie, rozklapieni, za przeproszeniem za określenie, w ławkach. I żaden się nie ruszy, żeby przynajmniej zapytać, czy by usiadła. Siedzi pani na zewnętrznej, ktoś chce wejść do środka, już nawet nie chce na tej zewnętrznej usiąść, chcesz wejść do środka i spotykać się z niecierpliwym, nieprzyjemnym i z mało serdeczną reakcją. Jest to pewien rodzaj braku kultury, braku dobrego wychowania i która również, powiedziałbym, no, dojrzałości takiej chrześcijańskiej. Bo co mi z tego, że my będziemy tutaj uprawiać wielką teologię i nie wiem, jakie kazania będziemy tutaj, jakich kazań będziemy wysłuchiwać, nie będziemy jakich uniesień doznawać, jeżeli w prostych rzeczach wykładamy się po prostu jak na klockach. Ja pamiętam, kiedy byłem nastolatkiem, to jednym z elementów takich, które mnie bardzo gorszyły, ale to nie był jeszcze taki czas, powiedzmy, no, odchodzenia od kościoła. No ale co? Chodziliśmy na tego kościoła, matka kazała. A więc chodziliśmy z moją siostrą, myśmy tam stali tam w tej nawie głównej, to w katedrze łódzkiej się działo, wielki, ogromny neogotycki kościół, duże ławki, sporo luda się tam mieściło, ale jak przychodziło właśnie do tego, ja staliśmy przy ławkach zawsze, w nawie głównej, myśmy taką stałą miejscówkę mieli o godzinie 11. I tak obserwowałem to zjawisko. To mnie niesłychanie gorszyło, jako nastoletniego dorastającego chłopaka, że siedzą właśnie w tych ławkach i jest na zewnętrznej i żeby wpuścić czy przesunąć się, to jest wielki problem, wielki, ogromny problem. I wielka mi teologia, wielka mi duchowość, wielkie komunię świętą, nie wiadomo co, a to jest prosty przykład, że po prostu nie chce się za przeproszeniem tych Ruszyć. Wstać, przesunąć, a nawet jeśli ja chcę siedzieć na tej zewnętrznej, bo mam takie czy inne okoliczności, to nie robię z tego wiochy, za przeproszeniem. I nie gorszę swoją postawą, nie gorszę innych. Jestem wobec innych tak, jak chciałbym, żeby inni nie byli dla mnie. Jeśli ja jestem osobą starszą, jeśli jestem osobą może mało sprawną, no ale to już jest kwestia też odsunięcia się, tych kolan przesunięcia, no ustawienia, a nie zrobienia wiochy za przeproszeniem tylko dlatego, że chce się ktoś do środka się dostać. Przecież Pan Bóg na nas nie warczy. Pan Bóg nad nami nie ciosa nam kołków na głowie. On przychodzimy do niego, żeby doznać Jego miłosierdzia, Jego pokoju, Jego łagodności, Jego miłości, tego wszystkiego, tej delikatności, której oczekujemy. Jeśli oczekujemy tego od Niego, to miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Rób to, co chciałbyś, żeby tobie zrobiono. Jeśli byłbyś na tym miejscu, chciałbyś, żeby cię tak potraktowano. I tu wychodzę naprzeciw tej prośbie tej pani, bo ja akurat kiedy jestem tutaj, to ja tego nie widzę. Ja tego nie zauważam, będąc w prezbiterium. Ale mam tego typu sygnały i bardzo was o to proszę, żebyście byli wobec siebie życzliwi. Cierpliwi, uprzejmi. To powinno wynikać z wychowania. To powinno wynikać po prostu z tak zwanej Kinderstube. Die Kinderstube to jest nieprzetłumaczalne określenie, to jest pewien rodzaj paradygmatów, pewien rodzaj zasad, pryncypiów, których się nabywa w domu, że się, jeżeli jest ktoś, to kogo się przepuszcza, komu się ustępuje miejsca i tak dalej, i tak dalej. No przecież to widać, jadę czasami tak zwanym tutu, czyli tramwajem. No to widzę przecież to rozklapione młode towarzystwo. Tak? Starsza osoba stoi, kobieta w ciąży na przykład, czy ktoś słabszy, czy stoi z siatami, a siedzi ci taki młodzian, do wojska nie pójdzie, bo przecież nie pójdzie, bo przecież się będzie bał. No i taki mami synek siedzi, te słuchawki na uszach, tak? Za przeproszeniem, ta łupaniny słucha i jest zadowolony po prostu, no bo cały świat się ma kręcić koło niego. Pytanie, gdzie matka, gdzie ojciec, jak to wychowali tego potwora małego, takiego większego, dorastającego, to monstrum egoistyczne. Ale moi kochani, to się przekłada po prostu na konkretne zachowania. Jeżeli ja miłuję Pana Boga, przychodzę do świątyni pod wezwaniem Ducha Świętego, oddaję Mu cześć w duchu i w prawdzie, to owocem mojej czci, prawdziwej miłości wobec Pana Boga i czci wobec Niego jest, że jestem uprzejmy, cierpliwy, miłosierny, wybaczający, łagodny i zachowuję się tak, czy tak zwany według złotej zasady, tak jakbym chciał, żeby się inni wobec mnie zachowywali.
To jest złota zasada. Czyń tak, jakbyś chciał, żeby inni się wobec ciebie odnosili, zachowywali, etc., etc. I tu wychodzę naprzeciw prośbie tej pani. Myślałem, że nigdy tego nie ruszę, ale akurat właśnie wczoraj mi oświeciło, że mi się to, że tak powiem, składa w całość. Więc proszę o to. Bardzo was o to proszę. Dzisiaj mamy taką frekwencję, jaką mamy, no bo społeczeństwo biega po cmentarzach i tam gdzieś, że tak powiem, gdzie indziej uczestniczy. I dobrze, bo nie ma tutaj tych nieuporządkowanych przywiązań też. Homilia będzie na Facebooku i na YouTubie, więc też będą sobie można, nieobecni będą sobie mogli ją odczytać, odsłuchać. Ale wychodzę naprzeciw tej sprawie, tej delikatności i pewnego rodzaju, powiedziałbym, kindersztuby, która powinna się przejawiać nie tylko w tej świątyni, ale również w codziennych naszych, że tak powiem, odniesieniach wzajemnych. Także zwróćcie uwagę też, jak się między sobą komunikujecie, ile tam jest agresji, ile tam jest wulgaryzmów, ile tam jest niejednokrotnie nieprzyjemnych, przykrych, poniżających zachowań. I tu wiecie, przy Komunię Świętą się przyjmuje, przyjdzie się na mszę świętą, a przychodzi się do domu i w domu jest, za przeproszeniem, piekło i sztuczna noga. No gdzie ten Pan Bóg jest? Gdzie to spotkanie było? Gdzie jest owoc tego spotkania? Poznacie ich po ich owocach. Na ile to spotkanie będzie na tyle wierne, na tyle prawdziwe, na tyle głębokie, na tyle przemieniające, na ile będziesz widzieć w sobie te swoje zachowania, które w takim czy innym układzie dnia powszedniego będą wychodzić. Uczulam na to, bo to jest niesłychanie ważne. To, co w ubiegłym tygodniu mówiłem o tych transformacjach dziejowych, w których jesteśmy, to ja myślę, że kiedy przyjdzie taki moment, kiedy Kościół będzie takimi elementami, takim będzie takim konglomeratem zielonych wysepek ludzi, którzy są prawdziwi, oddają Panu Bogu cześć w duchu i w prawdzie, to są takie będą osoby, o których mówi w Dziejach Apostolskich, mówią, że kiedy na nich patrzyli, to mówią, patrzcie, jak oni się miłują. Chrześcijan było niewielu, ale oni byli tak przejęci Ewangelią i oni byli tak przejęci Panem Bogiem, że oni wzajemnie wobec siebie byli życzliwi, pomocni, wzajemnie sobie usługiwali, ze swojego dobra sobie usługiwali, byli generalnie rzecz biorąc, byli bardzo, bardzo dla siebie. I poganie, których obserwowali, stwierdzili, to jest coś innego. My się nie rozpychamy łokciami. My nie jesteśmy potworami, którzy jednych drugich pożerają. Tylko jesteśmy grupą, która się wzajemnie wspiera. Parafia jest podstawowym elementem Kościoła i proszę tutaj, i wołam, i błagam, i uczulam na to, żebyście byli wobec siebie uczniami Pana Jezusa, oddającymi Panu Bogu cześć w duchu i w prawdzie, przynoszącymi owoce w duchu i w prawdzie. Jeszcze raz przeczytam owoce z Galatów. 5 rozdział, 22 werset. Owocem ducha jest miłość, radość. To zrzędzenie to już po prostu jak tego słucham, tego zrzędzenia, no już nawet nie narzekanie, tylko zrzędzenia po prostu. Ciągle zrzędzenie, narzekanie na wszystko, co się da. Pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa.